Cześć, siemanko, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale, na którym dzisiaj zrobię reakcję na najnowszy album Tylera, The Creatora, CHROMAKOPIA. I może jest to troszeczkę spóźnione, ponieważ album wyszedł już 2 dni temu, natomiast były to dość dla mnie intensywne dni, przez co nie miałem nawet chwili, żeby usiąść i tego nagrać, ale też nie odsłuchiwałem tego wcześniej. Znam oczywiście stąd jeden singiel i to, co wychodziło jako promocja, ale jestem, szczerze mówiąc, mocno podekscytowany tym albumem i niesamowicie ciekawy, bo mimo że pierwsze albumy od Tylera nie są jakimiś moimi ulubionymi, to ostatnio wypuszcza on świetny projekt za świetnym projektem. A za sprawą Chromakopii przerwał swój cykl tworzenia albumów co 2 lata, który chyba robił od początku kariery, i nagrał go 3 lata po albumie Call Me If You Get Lost. Pracował na nim rok więcej niż nad swoimi poprzednimi, dlatego tym bardziej jestem ciekawy, jak on będzie brzmiał. A ja już nie przedłużam i zabieram się za odsłuch płyty. Nie wiem, czy będzie już tekst na Spotify'u. No, oczywiście najbardziej będę skupiał się na dźwięku, aczkolwiek to, co miałbym do powiedzenia o tekście, to powiem. Okej, zaczynamy odsłuch. Płyta roku. Tak coś czułem przez całą piosenkę, że w końcu będziemy mieli jakiś beat switch na coś mocniejszego.
She ain't never met no one who talk like that.
Okej. O kurde, ale przejście. Okej, powiem tak, to było bardzo dobre. Ten szept przez pierwszą połowę piosenki był naprawdę dobry. Plus budował w nas ten hype na beat drop, który nastąpił w drugiej części, mocniejszej części. Plus naprawdę fajne zakończenie od niejakiego Daniela Caesara. Pierwsza piosenka 9. Ratata.
Look, roll my windows up, dialing, rolling windows up. Someone tell Zendaya she my favorite, can she hit me up?
Czy ja dobrze rozumiem, czy Zendaya próbowała podbijać do Tylera, The Creatora? To jest dosyć ciekawa informacja. Lecimy dalej.
I like shit, I flood this, I flood that, I swim good, I'm Pisces. My paranoid.
Weird and really bum. I'm
W ogóle już chciałbym zauważyć, że na razie bardzo podobają mi się te przejścia pomiędzy piosenkami. Drugi raz, gdyby nie to, że patrzę, to bym nie zorientował się nawet, że piosenka się zmieniła. Ale okej, Ratata to był taki bardziej krótszy, straightforward banger. Produkcja tutaj była po prostu niesamowita. Była ona taka bardziej mocna, raperska, z bardziej typowymi trapowymi, flexowymi tekstami. I również mi się bardzo to podobało. Dałbym temu coś w stylu 8,5. Następnie mamy Noi, który było singlem, już parę razy go przesłuchałem, więc wiem, jak brzmi. Bardzo, bardzo mi się podobał. Więc na razie mniej więcej wiedząc, jak brzmią te trzy piosenki, chcę też powiedzieć, że niesamowicie podoba mi się klimat na Chromakopii. Jest chyba na razie najmroczniejszy ze wszystkich płyt Tylera. Nie przypomina na razie jakoś specjalnie którejkolwiek z jego płyt. Jest to oczywiście wymieszany styl między tymi różnymi projektami, natomiast brzmi to na razie zupełnie inaczej. Przechodzimy do Noi, który ma tutaj już swój tekst, ale z tego, co pamiętam, on się zaczynał troszkę inaczej, więc wersja albumowa chyba została zmieniona.
Things feel out of order.
Tak jak mówiłem, tę piosenkę już znałem, ale wydaje mi się, że singiel był nieco inny od tej wersji na płycie. Szczególnie był dodany ten początek, który kończył jeszcze piosenkę Ratata. I tak, był on też bardzo dobry. Miał on coś troszeczkę ze stylu Call Me If You Get Lost, ale jednak bardziej eksperymentalny, z inną jednak produkcją, bardziej przypominającą Igora. I na razie podoba mi się to, co tutaj słyszę. Na trzy piosenki na razie mamy trzy dobre. Tutaj również dałbym nawet 9 na 10. Darling I z Teezo Touchdown. Wiem, że na początku nie było wpisanych tweetów, teraz już są, więc nie będę miał niespodzianek, ale trudno, zaczynamy. I tak w sumie patrząc na teksty z Geniusa, to są tam wpisane te featy.
Don't ever tell no bitch you love her. Got a problem, I don't know if I can share. Transparency is key. Be honest.
Okej. Znowu słyszałem następne czyste przejście pomiędzy piosenkami. Darling Eye, nie wiem, czy na razie nie było moją ulubioną piosenką z tej płyty, mimo że po rozpoczęciu bitu się tego nie spodziewałem. Ta piosenka na tej płycie jest trochę jak What's Your Name na płycie Call Me If You Get Lost, ale ta podoba mi się bardziej. Teezo Touchdown idealnie się tutaj wpasował, swoją robotę wypełnił w 100%. Tyler, The Creator, który tutaj wpisany jest dwa razy, nie wiem dlaczego. I była to naprawdę świetnie wykonana, bardziej R&B, solowa piosenka. Wow! Na pewno jest to ciekawy kierunek pójścia po trzech takich bardziej mocniejszych, eksperymentalnych piosenkach. Było niesamowicie wciągające, trwała 4 minuty, a chciałbym, żeby trwała jeszcze dwa razy tyle. I dałbym jej 9,5 na 10. Lecimy z następnym utworem.
Always, always, always wear a condom.
Zaczynamy już piosenkę od bardzo przydatnej rady życiowej. Wow, to była na pewno na razie najbardziej wciągająca tekstowo piosenka. Teraz już rozumiem to intro, od którego piosenka się zaczęła. I wydaje mi się, że Tyler, The Creator po prostu śpiewa tutaj z perspektywy osób i dziewczyny, która zaszła w niechcianą ciążę, i jej chłopaka, i ich różnych dylematów, problemów, wyborów, przed którymi teraz stają. I jest naprawdę napisane w ciekawy sposób. Brzmieniowo też piosenka była dobra, ale szczerze mówiąc tekstowo mnie tak wciągnęła, że nawet nie zwracałem uwagi na to brzmienie. Więc dobrze, że było takie zwyczajne i za dużo tutaj się nie zmieniało. Beat mi się podobał. Hey Jane overallowo wydaje mi się, że 9. Brzmieniowo oczywiście nie było to nic specjalnego, natomiast chodzi tutaj głównie o tekst, który był naprawdę bardzo dobry. I Killed You, piosenka numer 6.
Hot comb go round and round. Your new blow out go round and round. Taking you out. It's not a game full of shame, so we straighten you out. Couldn't take the heat, so you don't wanna see me now.
Ale szykuje się jakiś mocny beat drop zaraz.
Never kid.
Dobra, to była ciekawa piosenka z różnymi dźwiękami stepowania, a takimi afrykańskimi rytmami. Widzę, że tutaj jest napisane nawet, że Childish Gambino śpiewał na końcu. Okej, była to przyjemna piosenka, ale szczerze mówiąc nie było jakoś w niej nic wyjątkowego, niczego specjalnego. Chyba na razie najmniej mi się podobała, dałbym jej 7 na 10. Judge Judy.
Her breasts were near her chest and she had curls that hit her face.
Okej, muszę to na razie powiedzieć, ale Tyler, The Creator ma tutaj na tej płycie tak różnorodne głosy swoje, że gdyby nie to, że jest napisane na Geniusie, kto teraz śpiewa, to ja nie miałbym pojęcia, czy teraz śpiewa Tyler, The Creator, czy to jest jakiś feat. Tak samo jak wyszedł pierwszy filmik na YouTubie promujący tą płytę i dużo osób, w tym ja, na początku myślało, że śpiewa tam Frank Ocean, a okazało się, że jest to po prostu Tyler, The Creator z efektami nałożonymi na swój głos. I to jest na razie bardzo ciekawe. Ciekawe jest to, jak duży zakres muzyczny ma Tyler, The Creator i w jak różnych stylach potrafi zaśpiewać. Ma trochę na razie taki vibe w stylu Call Me If You Get Lost płyty.
Thank you for not judging Judy.
Okej, to mi się podobało. Znowu naprawdę ciekawa, wciągająca historia. Tyler, The Creator opowiada tutaj o jakiejś swojej relacji. Ewidentnie można wywnioskować, że był bardzo szczęśliwy podczas tej relacji. Potem, z tego co rozumiem, dziewczyna zrywa nagle z nim kontakt i po czasie wysyła mu list, w którym tłumaczy, że była na coś chora i zmarła. Jest to dosyć smutna historia. Znowu fajne solowe R&B klimaty. Tyler się fajnie w nich odnajduje. Podobało mi się to outro, które daje nam troszeczkę czasu na refleksję po tym, co przed chwilą usłyszeliśmy. Moim zdaniem 8,5. Jesteśmy w połowie płyty. Zaczynamy drugą, czyli piosenka Sticky z Glorilla i Sexyy Red i Lil Wayne'em. To jest nieprawdopodobnie randomowe połączenie. Trochę się obawiam tej Sexyy Red. Nie jestem specjalnie fanem jej muzyki, ale zobaczymy. Nie zapominajmy, że Tyler, The Creator ostatnio sprawił, że NBA Youngboy dał dobrą zwrotkę, więc może nie będzie źle.
Bitch is getting sticky, sticky, sticky.
Sticky. I call her up because it's grippy. Czuję, że beat drop wleci mocarnie.
Sticky situation, discombobulation.
Okej, to była dobra piosenka. Trochę cały czas <laughs> uważam, że niesamowicie randomowa i nieco chaotyczna. Było tutaj troszkę bardziej takiego oldschoolowego, hip-hopowego stylu. Piosenka niewątpliwie chwytliwa. Szczerze mówiąc, nikogo część nie była zła. Najbardziej tak podobała mi się w sumie ta Tylera The Creatora na końcu, ale okej, dałbym szczerze mówiąc jej 7. Powiem tak, po którymś odsłuchaniu tej piosenki siada ona o wiele bardziej i z perspektywy czasu dałbym jej 8 albo nawet 8,5, ale to jest pierwsze przesłuchanie i moja pierwsza reakcja, więc 7 niech będzie. Take Your Mask Off, Daniel Caesar i LaToya Williams. Pierwszy raz widzę tą artystkę, więc zobaczymy. To była bardzo dobra piosenka. I z tej strony brzmieniowej, dźwiękowej, znowu taka bardziej R&B solowa. I też ze strony tekstowej. Ciężko mi jest aż dokładnie tak cały koncept wyłapać z tym pierwszym przesłuchaniem. Jest to piosenka o tym, jak Tyler, The Creator mówi sam sobie, sam do siebie, żeby zdjął maskę, żeby nie ukrywał swoich uczuć, swoich przekonań. Jest też ważny w historii tej płyty ze względu na to, że cała promocja tej płyty oraz nawet na okładce mamy Tylera, The Creatora właśnie w masce. Piosenka bardzo mi się podobała, na razie chyba najlepsza od kilku z rzędu i dałbym jej 8,5. Tomorrow. Zobaczmy.
Version of T that you knew as a memory. Who was that?
Kolejna naprawdę wciągająca piosenka tekstowo. Tym razem Tyler śpiewa tutaj troszkę o przemijaniu czasu i swoim lęku co do tego. Jest to naprawdę dobre. Brzmieniowo również mi się podobało. I co prawda zostały jeszcze 4 piosenki, natomiast po tych 10 mogę powiedzieć już, że produkcja na tej płycie jest niesamowita. Nawet jak niektóre piosenki moim zdaniem nie były aż tak efektowne jak inne, to i tak beat był naprawdę na poziomie. I tak jak mówię, zostały jeszcze 4 piosenki, ale na razie wszystkie były co najmniej dobre. Żadnego skipu, więc to się zapowiada na naprawdę jedną z lepszych płyt od Tylera. Thought I Was Dead ze Schoolboy Q i Santigold. Schoolboy Q wydał w tym roku naprawdę przyzwoitą płytę, więc jestem tego ciekawy.
Why Boys mocking this shit and y'all mad at me, y'all can suck my dick.
Powiem tak, to było świetne. Brzmieniowo, wow. Produkcja na tej piosence, flow Tylera, The Creatora było po prostu niesamowicie mocna piosenka. Zaczęła się bardziej skupiając jedynie na dźwięku, nie aż tak na tekście. Natomiast na drugiej części Tyler po prostu poleciał i pada tutaj dużo, dużo punchy i jakichś wyzwisk. Nie wiem, czy skierowania do kogoś konkretnie, czy jednak do jakiejś większej grupy osób, ale wow, to było dobre. 9 na 10. Like him.
Like him.
Wow.
You know, forgive me.
Wow! Nie wiem nawet, co powiedzieć. To była najlepsza piosenka na tej płycie. Bez dwóch zdań. To było niesamowite. Mój Boże, miałem ochotę po prostu zagłębić się i wsiąknąć w tą piosenkę. Wow. Była niesamowicie piękna. Bardzo emocjonalna brzmieniowo. Mama, I'm Chasing a Ghost. Rozumiem, że Ghost chodzi tutaj o ojca Tylera, The Creatora, który nie był obecny za jego życia. Naprawdę to było niesamowite. 10 na 10.
Why I can't settle down, I like options. I air this bitch out like balloon. I send this.
Okej, Balloon było również bardzo przyjemne. Ciekawy ten sample z I Wanna Rock, chociaż szczerze mówiąc aż tak mi tutaj nie pasował. Brzmiał tak troszeczkę randomowo. Nie jest to może moja ulubiona piosenka na tej płycie, wydaje mi się, że 7,5 to będzie dobra ocena. I przechodzimy do outra. Na razie płyta jest naprawdę świetna, nie było żadnej słabej piosenki. Końcówka również była mocna, to piosenka Thought I Was Dead, czy to piosenka Like Him, więc teraz zobaczymy, jak Tyler, The Creator zakończy ten cały projekt, nad którym pracował 3 lata. Bardzo przyjemny beat na razie, ten saksofon w tle szczególnie. Okej, Tyler, The Creator, CHROMAKOPIA, 3 lata oczekiwań. Czy było warto czekać? Jak najbardziej. Ta końcówka, instrumental pod koniec, naprawdę świetny. Cała piosenka też bardzo dobra. Fajnie nam zamyka ten album, dałbym jej tak z 8,5 i wow, to było dobre. Na początku myślałem, że będzie to cała taka płyta bardziej mocna. Okazało się, że jednak były te piosenki pomieszane, te mocniejsze z tymi bardziej solowymi R&B, z bardziej emocjonalnymi, ale emocjonalnymi przy akompaniamencie mocniejszych bitów, przy tych bardziej spokojnych i okej, nie ma tutaj żadnej na pewno słabej piosenki. Są tu może z dwie, które trochę mniej mi się podobały, ale cały czas wydaje mi się, że są dobre. Jaką dałbym ocenę temu albumowi? Jeszcze nie wiem. Będę jeszcze musiał go odsłuchać co najmniej raz. Trochę bardziej też zagłębić się w tego kontekst, koncept. Naprawdę bardzo dobry album. Moim zdaniem warto było czekać ten rok dłużej niż zazwyczaj. Wydaje mi się, że tym albumem przebił Call Me If You Get Lost, tak samo jak Flower Boy. Co do Igora, to nie sądzę. Ta płyta jest dosłownie Tyle od perfekcji, więc z tak odważnym statementem bym nie wychodził, ale na pewno jest to top 3, top 2 od Tylera. Wydaje mi się, że też w niedalekiej przyszłości będę myślał nad zrobieniem rankingu płyt od Tylera, ponieważ teraz też już ma ich 7, 8, ale na pewno wydaje mi się, że jeżeli chodzi o hip-hop, jest to jedna z lepszych płyt w tym roku. Zastanawiam się może jeszcze nad I Lay My Life Down For You od JPEG Mafii. Również Dark Times było naprawdę świetną płytą, ale my teraz nie o tym, my teraz o Chromakopii i jest ona świetna. Na pewno będę do niej często wracał, a na dziś to było już tyle. Ja wam dziękuję za obejrzenie do końca. Napiszcie w komentarzach, jakie są wasze odczucia na temat tej płyty, jakbyście ją uplasowali w dyskografii Tylera, The Creatora. A ja już się z wami żegnam i cześć.